Cześć, mam na imię Beata i studiuję na kierunku geodezja i kartografia w P W S T. Wybrałam tę ścieżkę, bo to szansa na pracę w ambitnej branży. Podczas ćwiczeń wykorzystujemy profesjonalny sprzęt, dlatego obsługa szerokiej gamy instrumentów geodezyjnych to dla mnie żaden problem. Masz zdolności techniczne, a praca na otwartej przestrzeni sprawia Ci przyjemność? Doskonale! Obierz kierunek na Jarosław i rozwijaj razem z nami swój potencjał.
Ewa Koralewicz, witam Państwa w kolejnym wydaniu w tym tygodniu. Jakie tematy przygotowaliśmy tym razem? Ostatni odcinek autostrady A cztery udostępniony do ruchu. Wojewódzkie obchody Święta Policji. Wypadek na autostradzie to tylko ćwiczenia służb ratowniczych. To była jedna z najdłużej powstających inwestycji w Polsce. Ostatni odcinek autostrady A cztery Rzeszów-Jarosław w końcu został udostępniony do ruchu. Oficjalne otwarcie nastąpi jesienią, jednak czekający na niego kierowcy w końcu będą mogli przejechać autostradą ze wschodu na zachód Polski. Mieszkańcy Łańcuta i okolic też odetchną z ulgą, bo liczą, że ruch w mieście znacząco się zmniejszy. Na ten moment czekała większość kierowców z Podkarpacia i nie tylko. Kierowcę pierwszego samochodu, który oficjalnie przejechał świeżo oddanym odcinkiem, pokazały chyba wszystkie media w województwie. czterdziestojednokilometrowy odcinek autostrady A cztery Rzeszów-Jarosław został oddany do ruchu w środę dwudziestego lipca około godziny dziesiątej. Tym samym najdłuższa, bo mająca sześćset siedemdziesiąt dwa kilometry trasa biegnąca od zachodniej do wschodniej granicy kraju jest już przejezdna.
Początek jej realizacji tak naprawdę, o który Państwo pytaliście, rozpoczął się w trzydziestym szóstym roku ubiegłego wieku. Także po osiemdziesięciu latach e, dzisiejszy dzień jest historyczną chwilą dla nas wszystkich e, budujących drogi w Polsce, gdyż ponieważ po osiemdziesięciu latach osiągnęliśmy pierwszy sukces w postaci autostrady transgranicznej przebiegającej przez terytorium Polski.
Wykonawcy ostatniego odcinka, konsorcjum Budimex Strabag, z satysfakcją opowiadali o budowie, bo jak twierdzą, wywiązali się z zadania.
Największym kłopotem w realizacjach pod hasłem dokończ po wcześniejszym jest zinwentaryzowanie tak naprawdę stanu istniejącego budowy. Przekazanie Kilometrowego odcinka nastręczyło dużo problemów związanych z właśnie udokumentowaniem stanu technicznego. Budowa jak budowa, posiadała elementy trudne, elementy łatwe, natomiast dla nas największą satysfakcją jest to, że została ukończona zgodnie z założeniami terminowymi i będzie dopuszczona w dniu dzisiejszym do ruchu.
Do wykonania pozostało dokończenie niektórych prac poza ciągiem głównym autostrady, co ma nastąpić do dwudziestego października tego roku.
Układ dróg serwisowych, których w ramach tego kontraktu jest tylko i wyłącznie siedemdziesiąt osiem kilometrów. Jest to też ogrom drogi, którą tak naprawdę nie dostrzegamy na co dzień, mówiąc tylko i wyłącznie o czterdziestu jeden kilometrach autostrady. E, oprócz tych dróg serwisowych, które w większości na dzień dzisiejszy są już przykryte warstwami bitumicznymi, pozostają jeszcze roboty związane z ochroną środowiska oraz z kompletnym systemem odwodnienia autostradowego, czyli mówimy tutaj o, o zbiornikach retencyjnych.
My jesteśmy przygotowani na to, żeby to w ten sposób realizować. Oczywiście tutaj są przewidziane pewne takie projekty organizacji ruchu, które pozwolą nam dostać się w różne miejsca. One będą uruchamiane w trakcie, w trakcie pracy. Natomiast mówię, jesteśmy przygotowani na to, żeby realizować, dokończyć tą pracę już z zewnątrz, czyli z, z dróg serwisowych.
Konsorcjum budujące autostradę A cztery na odcinku Rzeszów-Jarosław zapewniło jego przejezdność w związku ze zbliżającymi się Światowymi Dniami Młodzieży w Krakowie i potrzebą usprawnienia komunikacji pielgrzymów z Ukrainy.
Dla nas najważniejsze było to, żeby udrożnić ruch, e, upłynnić ruch w relacji wschód-zachód. Także myślę, że dla kierowców to jest najważniejsze, że dzisiaj już mogą płynnie przejechać e, od granicy do granicy.
Generalna Dyrekcja zapewnia także, że do dwa tysiące osiemnastego opłaty na tym odcinku autostrady nie będą pobierane. Czy mieszkańcy Łańcuta odczują mniejszy ruch na czwórce? Niektórzy twierdzą, że już pierwszego dnia była widoczna różnica, zdecydowanie mniej samochodów, no i przede wszystkim coraz mniej tirów. A przecież o to chodziło. Podziękowania, pochwały i nominacje na wyższe stopnie policyjne. Podkreślenie roli współpracy ze społeczeństwem i roli policji w dbaniu o bezpieczeństwo ludzi. Tak wyglądały tegoroczne wojewódzkie obchody Święta Policji połączone z uroczystością wręczenia sztandaru Komendzie Powiatowej Policji w Łańcucie. Z drogówki Wydziału Kryminalnego czy do walki z przestępczością. Setki funkcjonariuszy z komend z całego województwa, choć w pracy, dwudziestego lipca obchodziło swoje święto. Uroczystości przed zamkiem obserwowali mieszkańcy Łańcuta oraz rodziny policjantów.
Chciałbym dzisiaj również zwrócić się do rodzin naj-, najbliższych podkarpackich policjantów, przekazując im słowa uznania i szacunku za to, że są wsparciem i otaczają nas swoją troskliwością i wyrozumiałością, gdy niejednokrotnie nasza służba odbywa się kosztem życia rodzinnego.
Głównym punktem obchodów była ceremonia wręczenia sztandaru łańcuckiej komendzie. Został on ufundowany przez darczyńców, a zbiórkę na ten cel prowadził Społeczny Komitet Fundacji Sztandaru pod przewodnictwem starosty łańcuckiego. To wyjątkowy dowód uznania dla trudu policyjnej służby.
Szanowny panie komendancie, W imieniu Społecznego Komitetu Fundacji Sztandaru wręczam sztandar dla Komendy Powiatowej Policji w Łańcucie.
Panie komendancie, w imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji wręczam sztandar Komendy Powiatowej Policji w Łańcucie jako wyraz najwyższego uznania, honoru i dumy.
Ku chwale ojczyzny.
Z inicjatywy członków komitetu na głównym płacie sztandaru znalazł się napis Bóg, honor, ojczyzna.
Państwowej Straży Pożarnej w Rzeszowie, ale w sposób naprawdę szczególny i uroczysty witam Orkiestrę Reprezentacyjną Polskiej Policji.
Zgodnie z policyjnym ceremoniałem przekazanie poprzedziło symboliczne wbicie gwoździ w drzewce sztandaru.
Bóg, honor, ojczyzna. Z tym hasłem na ustach walczono o niepodległość. W czasie pokoju wspomniane słowa towarzyszą tym, którzy stają na straży ładu i porządku publicznego.
Święto Policji to także okazja do wręczenia odznaczeń i awansów. Minister Spraw Wewnętrznych nadał kilkadziesiąt odznak i medali dla zasłużonych policjantów. Natomiast awanse na wyższe stopnie służbowe odebrało ponad tysiąc dwieście podkarpackich policjantów.
Dzisiaj policja na Podkarpaciu, tak jak i w całym kraju, wsłuchuje się w oczekiwania społeczne i podejmuje wiele różnych działań, aby zapewnić jak najwyższy poziom bezpieczeństwa mieszkańcom naszego województwa. Wspomnę tylko o niektórych, jak konsultacje społeczne, odtwarzanie posterunków policji i wchodzenie w program map zagrożeń oraz definiowanie na nowo roli dzielnicowego. Mam świadomość i pewność, że jest to możliwe tylko dzięki waszej rzetelnej i oddanej i pełnej profesjonalizmu służbie i pracy, za którą jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Gratulacje i życzenia przekazali funkcjonariuszom przedstawiciele władz wojewódzkich i samorządowych, a obchody Święta Policji zakończyła uroczysta defilada kompanii honorowych. Na nieprzejezdnym jeszcze odcinku autostrady A cztery w poniedziałek osiemnastego lipca odbywały się ćwiczenia ratownicze. Służby trenowały koordynację, aby w razie prawdziwego wypadku szybko i sprawnie przeprowadzić podobną akcję na autostradzie. Na dwa dni przed oddaniem autostrady do ruchu łańcuckie służby ratownicze przeprowadziły ćwiczenia. Ich głównym założeniem było sprawdzenie czasu reakcji służb oraz sprawdzenie procedur koordynacji i współpracy w zakresie działań ratowniczych.
Ja bardzo się cieszę, że przed dzień oddania autostrady spotykamy się i będziemy rozważać, jak dysponować poszczególne siły służby ratownicze, aby w razie gdy się coś stanie na tym odcinku autostrady, aby wiedzieć, jak postępować.
Ćwiczenia praktyczne poprzedzone zostały posiedzeniem Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego, na którym poruszono tematy związane z charakterystyką autostrady A cztery oraz założeń porozumień dotyczących udziału sił i środków.
Dzisiejsze nasze
Spotkanie i nasze ćwiczenia są jakby zwieńczeniem naszych przygotowań do przygotowania się do podejmowania właściwych działań ratowniczych na autostradzie A cztery. Jak wszyscy wiemy, do tej pory przez nasz powiat nie przebiegały trasy szybkiego ruchu, takie jak drogi ekspresowe i autostrady. Natomiast specyfika działań na tychże obiektach jest troszeczkę inna niż na pozostałych drogach, ponieważ są to obiekty, do których jest z zasady utrudniony dostęp.
Rzeczywiście oczekiwanie na przyjazd pierwszych służb ratowniczych mocno wydłużał się szczególnie dla osób poszkodowanych.
Łącznie uczestników tych ćwiczeń będzie dzisiaj około stu sześćdziesięciu osób, w tym ćwiczących sto dwadzieścia osób z różnych służb Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej, Policji i Państwowego Ratownictwa Medycznego, łącznie sto sześćdziesiąt osób.
Upozorowano kilka zdarzeń, w których poszkodowanych zostało kilkanaście osób.
Wypadek masowy z udziałem dużej ilości osób poszkodowanych, wypadek kilku samochodów osobowych. Jest tu jakby podzielony na dwa epizody w kierunku Przeworska i w kierunku Łańcuta. Także tutaj będziemy również sprawdzać współdziałanie naszych służb między powiatami, koordynację tychże działań i będą również oprócz tego epizody poboczne związane z poszukiwaniem zaginionych osób w ramach tego głównego epizodu i być może będzie element ratownictwa wodnego.
Organizatorem ćwiczeń była Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Łańcucie, Komenda Powiatowa w Przeworsku oraz Starostwo Powiatowe w Łańcucie. Nawiązując do tematów, o których mówiliśmy dzisiaj, życzymy sobie udanych wakacji i bezpiecznych powrotów. Do zobaczenia!